Dlaczego nie możecie kupować motocykla? Jeżeli ktoś z Was jeszcze nie ma motocykla i się nie zdecydował, to nie możecie, zupełnie nie możecie kupować motocykla, ponieważ zamiast siedzieć w domu cały rok, zamiast uczyć się grać na gitarze albo innych pięknych rzeczy, które można zrobić w domu, posprzątać, skosić trawę, będą Was czekały takie niespodzianki, jakie pokażę Wam za chwileczkę w filmie, a potem sami ocencie. A może jednak kupić ten motocykl, jeżeli jeszcze nie macie. Spotkałem dzisiaj przyjaciela, który powiedział, że jeszcze nie ma, kusi go, nie ma z kim jeździć, ale może warto kupić. Zobaczcie te wspomnienia, a tak naprawdę wspomnienia z roku 2025 i dlaczego nie warto, a może warto kupować ten motocykl? Zobaczcie sami. A na końcu mała niespodzianka dla widzów, ale to tak jak w Marvelu, wiecie, po napisach. Dzień dobry. Interkom motocyklowy Max to M6S. Harley wprowadził trochę zmian. Połączyć sobie dwa. No to cześć, tak na wesoło spotkali stulecia we Wrocławiu. Długo, więc tak wygląda, ma też rączkę, za którą możecie trzymać. Roadglide i dojechała do nas później. No to jesteśmy, Dominik.
Cześć, Edi.
Ja zawsze podziwiam, ile pracy kosztują te. I oczywiście piękne panie. I w tym 7-minutowym filmie postaram się Wam streścić żonego przez Matthew. Niestety nie mogę. I w tym odcinku zapraszamy na Kraków na motocykl. Jeśli będziecie chcieli spędzić miłe chwile, to jak najbardziej edi na motocyklu i szybciutko ruszamy spod Harley'a, by zabrać Was w ciekawą przygodę do... Organizatorem tej imprezy jest też samo miasto, to chciałem powiedzieć, że aby oddać Wam trochę lepiej klimat tego spotkania, pokażemy Wam trochę zdjęć z motocyklami, tak aby to była też swoista pamiątka tego specjalnego spotkania i mam nadzieję, że z większością z Was, którzy wsparliście naszą akcję. Wszystkiego dobrego. 450 500. Cześć. Zoną od miejscowości
Jak jest?
Super!
A jak było w Chorwacji?
Super!
Jak się jeździ, która grupa była najlepsza?
A jeszcze lepiej się jeździ, a najlepsza.
O, piękne motocykle, piękne wnętrze. Bardzo miło.
Ja myślę, że jeżeli nazywasz to wielkim sukcesem, to ujmę to może tak, że wspaniali klienci zasługują na wspaniałe miejsce.
Tak. Cześć kochani, w tym filmie chcę Wam pokazać na Waszą prośbę też, ale też korzystając z mojego doświadczenia, jak opanować te ciężkie motocykle Harley'a. Jeszcze raz. Ja tak wychylam w prawo Trzy miejsca jedziemy teraz. Na trzech miejscach jest dobrze. Manetek, tak jak Wam pokazywałem na tym filmie w garażu. Drodzy, to dzisiaj jesteśmy ze śrubką, skończyliśmy.
To jest ładnie.
I kochani, tak jak widzicie, maszyny już przygotowane do zimowego snu. Teraz taka dodatkowa akcja po napisach końcowych. Dla pierwszej osoby, która napisze w komentarzu pod tym filmem: Grześ, gratuluję zostania dziadkiem. Ja osobiście też gratuluję naszemu Grzesiowi. Dla pierwszej takiej osoby będzie niespodzianka od Aotsi. Szczegóły wkrótce. Pa!